Wyrażenia wymierne, działania na wyrażeniach wymiernych, dodawanie, odejmowanie wyrażeń wymiernych. Uprość wyrażenie i oblicz jego wartość dla x równego minus trzy. Podpunkt A. Oczywiście działania na wyrażeniach wymiernych wymagają wyznaczenia dziedziny, czyli mianownik pierwszego ułamka oraz mianownik pierwszego ułamka musi być różny od zera i mianownik drugiego ułamka również musi być różny od zera. Tutaj mam wzór skróconego mnożenia. Jeżeli ktoś liczyłby delta, to delta wyjdzie równa zero i x wyjdzie trzy. Skorzystam z wzoru, jest szybciej, czyli x minus trzy różne od zera, czyli x różne od trzech. dwa x odjąć sześć różne od zera, dwa x różne od sześciu, czyli x różne od trzech. Yy, czyli dziedzina to są wszystkie liczby rzeczywiste z wyłączeniem trzy. No i teraz mam za zadanie uprościć wyrażenie, następnie obliczyć wartość. Sprowadzę do wspólnego mianownika. No teraz pytanie, czy tą jedynkę też mam sprowadzić, czy jeżeli sprowadzę te dwa ułamki, poskracam i na końcu odejmę jeden, no w sumie nie mam tutaj w, w poleceniu, w zadaniu sprowadzenie do jednego ułamka, ale tak to zadanie potraktuję, czyli yy, będę starał się sprowadzić to wszystko do jednego ułamka. X kwadrat dodać x odjąć trzy przez x minus trzy do kwadratu odjąć x plus dwa przez dwa x minus trzy minus jeden. No i wspólny mianownik dla tych trzech wyrażeń to jest tak, dwójkę mam na pewno w mianowniku oraz czynnik x minus trzy. W jednym ułamku mam to x minus trzy do kwadratu, czyli to będzie tym wspólnym mianownikiem dwa razy x minus trzy do kwadratu. Ten nowy mianownik musi dzielić się przez każdy, czyli musi się dzielić przez to, dzieli się, bo zostanie dwa i musi dzielić się przez to, też się dzieli, zostaje x minus trzy. No czyli dzielę przez ten pierwszy, to jest dwa i tą dwójkę muszę pomnożyć przez licznik, który tutaj już jest, odjąć, jeżeli to podzielę, znaczy to dwa x minus trzy do kwadratu podzielę przez dwa x minus trzy, to zostanie x minus trzy razy licznik, czyli x plus dwa. No i tą jedynkę sprowadzam do wspólnego mianownika, czyli muszę pomnożyć przez cały ten wspólny mianownik nowy, czyli dwa x minus trzy do kwadratu.
No tutaj teraz trzeba będzie to wszystko pouporządkowywać. Mianownik na pewno y, zostawiam, czyli mam dwa x kwadrat, dodać dwa x, odjąć sześć, minus, y, wymnażam nawias przez siebie, czyli x kwadrat plus dwa x odjąć trzy x odjąć sześć i minus dwa, wzór skróconego mnożenia, x kwadrat minus sześć x dodać dziewięć, e, czyli dwa x kwadrat dodać dwa x odjąć sześć, odjąć x kwadrat. Tutaj to dodam, czyli odejmę, mam minus x i minus x przed nawiasem, czyli plus x i minus sześć minus przed nawiasem, czyli plus sześć, odjąć dwa x kwadrat plus dwanaście x i odjąć osiemnaście. I to wszystko podzielone przez dwa x minus trzy do kwadratu. dwa x kwadrat mogę zredukować. Również szóstkę mogę zredukować. Z x-ów zostaje mi dwa x, jeszcze x kwadrat mi zostaje, czyli mam minus x kwadrat. Z x-ów mam dwa i jeden to jest trzy i dwanaście to jest piętnaście plus piętnaście x i minus osiemnaście przez dwa i x minus trzy do kwadratu. No i teraz to liczę dla x równego minus trzy. Tu się nic więcej nie skróci, więc no muszę po prostu tak liczyć. Teraz mam minus trzy do kwadratu to jest dziewięć, ale minus przed wszystkim, czyli minus dziewięć. piętnaście razy minus trzy, czyli minus czterdzieści pięć i odjąć osiemnaście przez dwa razy e, minus trzy podstawiam, czyli mam minus trzy, minus trzy do, minus sześć do kwadratu, e, czyli trzydzieści sześć. E, minus pięćdziesiąt, sześćdziesiąt trzy, minus siedemdziesiąt dwa przez siedemdziesiąt dwa to jest minus jeden. I podpunkt P również zaczynam od założeń, czyli x kwadrat minus szesnaście różne od zera, x minus cztery razy x dodać cztery różne od zera, czyli x różne od czterech i x różne od minus czterech. cztery minus x różne od zera, czyli x różne od czterech i dwa x dodać osiem różne od zera, czyli x różne od minus czterech. Czyli dziedzina to są rzeczywiste z wyłączeniem minus cztery i cztery. To, że tutaj są wspólne miejsca zerowe w tych mianownikach, to oznacza, że powinno mi za chwilę tutaj łatwiej być wspólnym mianownikiem.
Czyli minus trzy x minus trzy przez x minus cztery, x plus cztery. Tu już od razu rozkładam. No i teraz zrobię tutaj w drugim ułamku taką rzecz, że tu mam cztery minus x. Zamienię, wyłączę minus przed nawias, czyli zamienię to miejscami i automatycznie tutaj zmienię znak na, na plusa, no bo wyłączę tego minusa przed nawias, czyli mam plus x minus cztery, x plus jeden plus, no i tu wyłączę dwójkę, x plus cztery, pięć minus x. No i wspólny mianownik dla tych wszystkich trzech ułamków to jest na pewno czynnik dwa, to jest czynnik x minus cztery i czynnik x plus cztery. I to dzielę przez ten pierwszy mianownik, zostaje mi dwa, czyli minus sześć x minus sześć dodać x dwa x minus cztery x plus cztery dzielę przez x minus cztery, to zostanie x plus jeden pomnożone przez dwa i x plus cztery i plus pięć minus x pomnożone przez x minus cztery. I minus sześć x minus sześć plus dwa, mnożę nawiasy, x kwadrat plus cztery x plus x plus cztery plus pięć x minus dwadzieścia minus x kwadrat i plus cztery x. Mianownik oczywiście zostaje bez zmian. E, Tu już zacznę częściowo e, grupować, czyli tak, mam x kwadrat, to jest minus x kwadrat. Teraz tu mam pięć x, tu mam cztery x, to jest razem dziewięć. I tu mam jeszcze minus sześć, czyli plus trzy x, plus trzy x. No i liczby tu mam minus dwadzieścia i minus sześć, czyli minus dwadzieścia sześć. No i to mnożę przez dwa, czyli plus dwa x kwadrat. W nawiasie mam cztery x i x, to jest pięć x razy dwa, czyli dziesięć x. I jeszcze plus dwa razy cztery, czyli osiem. dwa x minus cztery, x plus cztery równa się, yy, tutaj miałem x kwadrat, mi zginął, czyli minus x kwadrat plus dwa x kwadrat to jest x kwadrat, trzy x i dziesięć x to jest trzynaście x i minus dwadzieścia sześć plus osiem to jest minus osiemnaście przez dwa x minus cztery i x dodać cztery.
No tutaj nie będzie się skracać, podstawiam tak na szybko czwórkę minus czwórkę, tu dla minus czwórki to jest szesnaście minus pięćdziesiąt dwa, dla czwórki szesnaście plus pięćdziesiąt, tu się nic nie skraca. No więc od razu przejdę do podstawiania, czyli dla x równego minus trzy to jest dziewięć, odjąć trzydzieści dziewięć, odjąć osiemnaście przez dwa razy yy, minus siedem i razy jeden, czyli mm, minus trzydzieści minus czterdzieści osiem przez dwa razy minus siedem. Dwójkę i czterdzieści osiem mogę skrócić, minusy też się skracają, czyli dwadzieścia cztery siódme.